Dzień dobry Państwu. Jestem w miejscu, które chyba każdy musi odwiedzić, w Snowlandii, gdzie znajduje się olbrzymi labirynt iglo z przepięknymi rzeźbami. Tam jak dalej pójdziemy, to jest Tatrzański Park Edukacyjny, a wszystko to tutaj w okolicy Wielkiej Krokwi. Zaczynamy jednak od największej atrakcji, czyli imponującego labiryntu, który robi naprawdę ogromne wrażenie. Co roku, gdy tylko pogoda sprzyja i pojawi się mróz, już w grudniu rozpoczyna się budowa śnieżnego labiryntu i iglo. Jest to ogromna praca wymagająca wysiłku, precyzji, a przede wszystkim determinacji, bo pogoda bywa kapryśna i często nie ułatwia zadania. A sam labirynt nie jest łatwy. Nie każdy, kto do niego wejdzie, wychodzi szybko. Czasem można tu spędzić nawet godzinę, a niektórzy po prostu się poddają i tutaj machają, żeby im podpowiedzieć, jak stąd wyjść. To naprawdę prawdziwe wyzwanie i świetna zabawa dla małych i dużych. Następnie zaglądamy do iglo, gdzie czekają przepiękne postacie z bajek, wyrzeźbione w śniegu i lodzie przez prawdziwych mistrzów tej sztuki. Nie zdradzę Wam wszystkich rzeźb, żeby Was jeszcze bardziej zachęcić do przyjścia i zobaczenia ich na własne oczy. Kochani, tutaj rzeźbiarze przyjeżdżają z całej Polski, żeby wyrzeźbić takie cuda. Wielkie brawa dla nich, naprawdę. Zapraszam. Natomiast w Tatrzańskim Parku Edukacyjnym czekają na Was prawdziwi mieszkańcy gór. Spotkacie tu między innymi owce, kozy, alpaki, jelenie, sarny, daniele, króliki oraz ptactwo. Zwierzątka można tutaj dokarmiać specjalną karmą, którą kupicie na miejscu. Jest to na pewno świetna atrakcja dla całych rodzin. Blisko natury, także jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. A na sam koniec, kochani, już zaglądamy na tor saneczkowy, który dostarcza mnóstwo radości, nie tylko najmłodszym. Sami zresztą zobaczcie, co się tutaj dzieje.
Atrakcje są czynne codziennie w godzinach od dziesiątej do godziny dwudziestej, ale ostatnie wejście jest o godzinie dziewiętnastej. Także Snowlandia czeka na Was i serdecznie zaprasza.